When I was a young boy in fourth grade, my family moved to Wyoming.
Gdy byłem w czwartej klasie, moja rodzina przeniosła się do Wyoming.
You know, my dad was gone.
Tata odszedł.
I had this void of a fatherly figure.
Brakowało mi ojcowskiej figury.
This new bishop showed up, and we knew that he'd come from Kansas City.
Pojawił się nowy biskup. Wiedzieliśmy, że jest z Kansas City i nic ponadto.
That was all that we knew. He was this larger-than-life figure.
To była wielka postać.
You know, there are pictures of him with the Pope.
Miał zdjęcia z papieżem.
So there's the public persona of the great man, and then there's the truth.
Jest wizerunek publiczny i jest prawda.
And so for me, a scene that would help, I thought of the movie All That Jazz, this idea of it's showtime.
Scena, która mogłaby mi pomóc... Przyszedł mi do głowy film Cały ten jazz. Coś na zasadzie czas na show.
And so I thought um, it would be an interesting montage of hands anointing the head of a baby during baptism, close up of that, and all of these positions of, of the power of the sacraments and the influence.
Ciekawie wyszedłby montaż rąk namaszczających dziecko podczas chrztu w zbliżeniu. Żeby pokazać tych w pozycji władzy, pokazać wpływ sakramentu.
And then, you know, juxtapose that with his hands
A potem zestawić to z obrazem jego rąk zrywających ze mnie bieliznę.
yanking down my underwear. Is he allowed to do this to me?
Czy jemu tak wolno?
Doesn't seem right.
Czuję, że to coś złego, ale on jest żywą definicją dobra.
And yet he's kind of the definition of what's right. So
A ja
I don't have anybody I can check with.
nie mam kogo zapytać.
And checking with God was not working.
Pytanie Boga nic nie dawało.